Cześć, witam serdecznie, dzisiaj pokażę wam kolejne zadanko. Tym razem to jest szczerze już ostatnie zadanie prestiżowe z tego co widzę. No i tutaj mamy zbierz materiały na podium lub w stęchłym składzie w jednym meczu. Zadanie szczerze jest cięższe i to w sumie dużo cięższe niż e, właśnie zadanko poprzednie, które mieliśmy do zbierania materiałów. Ja polecam to zrobić szczerze na podium, dlatego że na stęchłym składzie, <laughs> jak zauważyłem, toczą się dosłownie wojny obecnie. A na podium e, jest taki plus, że tutaj mamy bardzo dużo właśnie jakichś palet, czy jakichś takich rzeczy, dzięki którym szybciej zbierzemy właśnie materiały. Tutaj w tym wypadku polecam wejść na naparzankę, ewentualnie arenę, dlatego że jest oczywiście tutaj szybsze zbieranie materiałów. I tak naprawdę wystarczy, będziemy zbierać drewno, które najszybciej się zdobywa. Jak widzicie, odcinek trwa pięćdziesiąt dwie sekundy, a ja mam już fulla. Także to jak mówię, wystarczy wejść na naparzankę, najszybciej tu zrobicie. No i według mnie warto właśnie polecieć na przykład na ten statek czy coś, albo wypatrywać palet, które znajdują się na przykład też tutaj w dużej ilości, dlatego że praktycznie z samych palet jesteśmy w stanie zrobić tego questa. A nie ma co też tracić czasu, żeby, nie wiem, walić jakieś metalowe konstrukcje, które mało co dają. Na przykład, na przykład pokażę wam taki samochód, który daje nam na przykład pięć e, za zwykłe uderzenie, gdzie palety dają nam trzynaście od zwykłego uderzenia. Różnica jest, jest. No i co? Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, pamiętajcie, sub, łapka w górę, komentarz oraz użycie mojego kodu w sklepie, będę mega wdzięczny. No i ja już nie przedłużam, mam nadzieję, że wam pomogłem z tymi wszystkimi zadaniami. Za tydzień widzimy się z kolejnymi zadankami oraz jeszcze przy okazji na kanale pojawi się niedługo też ukryta gwiazdka. To było na tyle, trzymajcie się, do następnego, siemanko!